Jesteśmy w pięknym miejscu, jest super pogoda, wspaniała atmosfera.
W ogóle nie do porównania jest takie wydarzenia w online i w offline.
To jest chyba kwintesencja tego naszego spotkania, właśnie to, że mogliśmy się zobaczyć po latach na żywo.
Spotkania na żywo, którego byłam dzisiaj częścią, nie zastąpi nic, absolutnie. Żaden najlepszy online'owy, digitalowy webinar.
Przypomniałam sobie, jak ważne są spotkania osobiste i jak zupełnie inaczej się rozmawia nawet o biznesie, ale też o prywatnym życiu.
Jesteśmy dzisiaj na Barce Warszawskiej, gdzie w ramach projektu Impact Academy spotkaliśmy się z klientami, żeby porozmawiać o tym, co było ciekawego w 2020 roku w ramach Ringier Axel Springer, ale o tym też, co może być ciekawego w ogóle na rynku reklamy internetowej w 2022 roku.
Ostatnie prawie 3 lata przenieśliśmy całą działalność Impact Academy do internetu. Zrobiliśmy wtedy około 50 eventów, też z bardzo dużym zasięgiem, także nie przestaliśmy działać, ale jednak mam takie wrażenie, że ten czas był trochę ograbiony z tych takich dobrych emocji, z takiej energii międzyludzkiej.
Wolę na żywo. Wolę mieć jednak kontakt, wolę reagować na bieżąco i wolę czuć, że faktycznie mamy tą nić porozumienia.
Postawiliśmy też tym razem na to, żeby ludzie po prostu mieli przestrzeń dla siebie i do budowania tych relacji, a niekoniecznie na taki bardzo wypakowany merytoryką dzień.
Dopiero teraz zdałam sobie sprawę, że spotkania jednak twarzą w twarz i rozmowa i update'owanie się, co w naszych życiach się wydarzyło po 2 latach pandemii, jest niesamowite i bardzo wartościowe.
Takie spotkania, w których możemy wymienić potem swoje poglądy, pokazać to, co do tej pory się zdarzyło. No to są takie rzeczy, które są bezcenne i oczywiście to się przekłada na biznes, bo zawsze się to przekłada na biznes. Tak było, jest i pewnie będzie.
Wypicie kawy w towarzystwie dziewczyny z redakcji Noise, zjedzenie kanapki z dziewczynami z Movie Service, czy rozmowa z dziewczynami z Onetu, to jest coś niezapomnianego i najpiękniejszego. Pogoda przy okazji dopisałam, to co ja mam powiedzieć, jestem szczęściarą.
Dostajemy czasem pytanie, co wydarzy się w drugiej połowie roku i najlepszą odpowiedzią na to jest nie wiem. Nikt do końca nie wie, w jaką stronę pójdzie rynek, w jaką stronę pójdzie reklama, gdzie co zrobią konsumenci. Natomiast najważniejsze jest to, żeby nie zatrzymać się, tylko żeby analizować tę sytuację i starać się wyciągnąć z tego jakieś odpowiednie wnioski. My mamy kilka pomysłów, jak marketerzy mogliby realizować swoje cele biznesowe w drugiej połowie roku, zarówno poprzez rozwiązania klasyczne, displayowe, czy rozwiązania performance marketingowe, ale także poprzez działania content marketingowe, których planujemy w drugiej połowie roku całkiem sporo.
Takie wydarzenia, jak dzisiaj tutaj mamy na Barce, są naprawdę niesamowicie pod kątem networkingu, tutaj tego nie muszę mówić, to jest świetny aspekt, ale też pod kątem właśnie relacji z Melonetem. Wychodząc dzisiaj z tego wydarzenia, jestem pełen inspiracji, pomysłów, co z wami zrobię.